Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. To jest czytanie tygodniowe na okres od dwudziestego do dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Moi drodzy, w tym tygodniu wiele się będzie działo ciekawych rzeczy na nieboskłonie. Z najciekawszych to Słońce zmienia swój znak solarny i wkracza do kolejnego znaku, opuszcza znak byka i wkracza do znaku bliźniąt, moi drodzy, co oznacza, że za chwileczkę, za chwileczkę będzie się kończyła era wiosny. No bo słuchajcie, po bliźniętach następuje era raka i wtedy zaczyna się astronomiczne i astrologiczne lato. No i tak, moi drodzy, końcówka wiosny, będzie wszystko to się zadziewało tutaj z przytupem, bo i w tym tygodniu, e, drodzy moi, mamy również pełnię, pełnia dwudziestego trzeciego, e, we czwartek, dwudziestego trzeciego maja, pełnia księżyca w znaku Strzelca. No i słuchajcie, ta pełnia, no to naprawdę da nam tutaj ostro popalić, e, bo słońce mamy, słuchajcie, w znaku powietrznym, więc dużo powietrza będzie. A wiecie, jak to jest tak dmuchać w ogień, prawda? Był ktoś kiedyś z Was na dymarkach, to mają takie specjalne właśnie lemiesze, prawda, żeby pompować, pompować, prawda, powietrze, moi drodzy, do tego, żeby właśnie w tym piecu, e, piecu żar e, się lepiej e, palił, tak, żeby, żeby podtrzymywać ogień. No i słuchajcie, no bez dostępu powietrza e, to ogień gaśnie, więc im więcej powietrza, tym wiadomo, że ogień się bardziej i szybciej rozprzestrzenia. Więc tu, moi drodzy, ognisty znak, e, księżyc, księżyc w znaku ognistym, słońce w znaku powietrznym, wybuchowa mieszanka. I słuchajcie, będzie następowała taka bardzo duża u nas mobilizacja energii, mobilizacja emocji. Będzie duża kotłowanina myśli u ludzi. Słuchajcie, niektórzy mogą być lekko roztargnieni, roztrzepani, mogą być zmienni, mogą czasami przesadnie reagować na pewne rzeczy. I uwaga, uwaga, słuchajcie, po prostu energia potrzebuje ujścia, więc to będą momenty takie, kiedy będziemy tacy dosłownie jakby napełniony balon powietrzem i przyłożyć do niego szpilkę i od razu wszystko słuchajcie, wyfrunie. E, taka, taka właśnie to energia będzie w tym tygodniu. No i oczywiście też potrzeba olbrzymiego spokoju i medytacji. E, niektórzy mogą panikować, niektórzy mogą się poczuć poirytowani. E, niektórzy mogą się czuć poirytowani naprawdę, słuchajcie, rzeczami nieistotnymi, kompletnie nieistotnymi, nerwowi, wzburzeni, wzburzone w ogóle reakcje, wzbudzone, wzburzone emocje. No i oczywiście też, moi drodzy, niektórzy, co po niektórzy mogą wyolbrzymiać sprawy. Bardzo to się, słuchajcie, ta pełnia tutaj odbije na osobach, które przede wszystkim nie umieją odpoczywać, na takich właśnie przepracowanych osobach, pracocholikach, takie zbytnie właśnie reagowanie na warunki zewnętrzne, czyli wszystko dookoła może drażnić, słuchajcie, nawet to, że ptaki ćwierkają za oknem rano, na przykład kogoś może drażnić, że tam o piątej rano już piękne ptasie trele można wysłuchiwać. No i właśnie to, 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 to jest związane, słuchajcie, z takim przemęczeniem, z tym, że energia potrzebuje ujścia i mogą narastać różne emocje. To jest właśnie, słuchajcie, specyfika pełni tego tygodnia. Pełnia, słuchajcie, ma na nas wpływ trzy dni przed i trzy dni po. Słuchajcie, tutaj już spokojnie, spokojnie od wtorku, a w zasadzie już nawet poniedziałku, tak, poniedziałek, wtorek i środa, we czwartek mamy pełnię, więc już te emocje naprawdę mogą sięgać zenitu. Możecie być spanikowani, możecie być tacy po prostu troszeczkę roztrzepani. Pozwólcie sobie na luz, moi drodzy, pozwólcie sobie na odpoczynek, szczególnie ci, którzy są przeciążeni, przepracowani, obciążeni jakimiś sprawami. To właśnie dla Was ten tydzień, te momenty mogą być tutaj bardzo krytyczne. No i oczywiście ludzie w Waszym otoczeniu również tak będą reagowali. Drodzy moi, to było tyle, co chciałam Wam powiedzieć na temat, słuchajcie, tego, co się dzieje na niebie. Mogłabym godzinami, ale tutaj mamy takie akurat prawa tego czytania, bo to jest czytanie głównie z kart, a ja tutaj troszeczkę zahaczam o astrologię, kochani moi. Przypomnę, że jest to czytanie ogólne, ono może, ale nie musi z Wami rezonować i nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie również, moi drodzy, że nie podejmujemy żadnych ważnych życiowych decyzji pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli podobają Wam się, drodzy moi, moje czytania, jeżeli się w nich odnajdujecie, to oczywiście serdecznie Was zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie filmiku, jak i również tu, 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 właśnie na dole ekranu, na białym pasku wyświetla Wam się mój numer telefonu, pod który również jest podpięta aplikacja WhatsApp. To są istotne informacje dla osób, które chcą się ze mną skontaktować, a przebywają za granicą. To tyle, moi kochani, e, wspaniałych e, wieści astrologicznych. Spokojnie, kochani, to tylko awaria e, i naprawdę dalej leci z nami pilot. Spokojnie, spokojnie, to tylko chwilowa gwiezdna e, awaria. A ja już teraz Was zapraszam na e, czytanie z kart dla poszczególnych znaków.
A teraz dla Was, moje drogie byki, wybiorę, wylosuję karty. Przypomnę, to jest czytanie na okres od dwudziestego do dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Moi drodzy, pamiętajcie o pełni, pamiętajcie o tej mobilizacji energii i emocji. Może się tutaj co po niektórym ulać, niektórzy mogą być troszkę roztargnieni i roztrzepani. Naprawdę, słuchajcie, potrzeba wypoczynku, odpoczynku, wyciszenia, medytacji. Wszystkie byki, które są po prostu przeciążone i przepracowane, pamiętajcie o takiej pustej, wolnej przestrzeni dla samego siebie. I już teraz, moi drodzy, <clears throat> tasuję karty, wybieramy karty, losuję dla Was karty. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną byków, rezonujące ze mną byki na okres dwudziesty, dwudziesty szósty maj dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwudziesty, dwudziesty szósty maj dwa tysiące dwudziestego czwartego, rezonujące ze mną byki. Rezonujące ze mną byki. I już, moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, mamy kartę dziesiątki buław. No, jakieś trudne zadanie, ale też, słuchajcie, jednostronne działanie. Tutaj może ktoś bardzo czegoś chcieć, może byk czegoś chcieć, a druga strona może nie chcieć. Albo druga strona może chcieć, a byk może nie chcieć. I moi drodzy, tutaj może być wybuch energii. Ktoś może powiedzieć, mam dość już ciągnięcia tego wózka. Zobaczymy, poprosimy karty dla rezonujących ze mną byków, rezonujące ze mną byki na okres dwudziestego maja, dwudziestego szóstego maja, dwudziesty, dwudziesty szósty maj dwa tysiące dwudziestego czwartego. Rezonujące ze mną byki. Drodzy moi, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. A pod spodem talii, moi drodzy, mamy kartę kochanka. No właśnie. Szczególnie te byki, które, słuchajcie, no, mają jakieś dziwne relacje, dziwne układy, dziwne osoby, słuchajcie. Ktoś niegotowy do nie wiadomo czego, do nie wiadomo jakiej, słuchajcie, tutaj relacji. Dziesiątka buław, bardzo trudne jest to jakieś tutaj, słuchajcie, zadanie. Ktoś czegoś bardzo chce, a druga strona nie. Ktoś chce może jakiegoś wyjaśnienia, może jakiejś deklaracji, druga strona nie, dwójka denarów. Zobaczcie, bardzo fajne karty, bardzo ciekawe. Mocno tutaj, słuchajcie, o relacjach, mocno tutaj też będzie o jakiejś przeszłości, która dominuje nad teraźniejszością, moi drodzy. W tym czytaniu, w ogóle tutaj dla Was w tym tygodniu, widzę, że możecie się po prostu rozprawiać z tego typu sprawami, z tego typu emocjami. No i już patrzymy, drodzy moi.
Ogólna aura tego tygodnia, słuchajcie, karta szóstki kielichów oraz karta oficera. Słuchajcie, przyjdzie Wam się zmierzyć ze sprawami z przeszłości. Tutaj przeszłość wymaga załatwienia, ona się wręcz upomina. Mogą być to jakieś sprawy urzędowe, mogą być to jakieś sprawy bardzo ważne, słuchajcie, zawodowe. Mogą być to jakieś sprawy takie niezmiernie dla Was tutaj ważne, słuchajcie, emocjonalnie. Szóstka kielichów, słuchajcie, też mówi o tym, że być może jakieś sprawy tam z dzieciństwa, jak najbardziej, słuchajcie, sprawy z dzieciństwa, oczywiście tutaj też gdzieś do załatwienia, one tu wychodzą, słuchajcie, na światło dzienne, więc ta cała przeszłość wymaga tutaj jakiegoś uporządkowania, jakiegoś załatwienia. Słuchajcie, tak mi się pokazało oficer i szóstka kielichów, coś z dzieciństwa, od razu mi tak, słuchajcie, przeleciało przez głowę. Może ktoś będzie musiał pojechać, może ktoś będzie nawet wzywany, wezwany, zawezwany do właśnie swojego miejsca, nie wiem, urodzenia, może do swojego kraju, może do swojej miejscowości, tak, może w jakieś swoje rodzinne strony. Więc tutaj, moje drogie byki, z tym się też w tym tygodniu będziecie musiały uporać. Słuchajcie, z, z przeszłości oczywiście przeszły jakieś tematy urzędowe, jak najbardziej, tutaj do wyjaśnienia, do zrobienia, do załatwienia. Też dla niektórych widzę, słuchajcie, jakieś upiększanie miejsca pracy, w którym pracujecie, w którym coś, moi drodzy, robicie. No, chcecie coś tutaj zrobić, chcecie coś uporządkować, chcecie, chcecie, słuchajcie, tutaj jakieś takie, takie sprawy naprawdę, te takie bardzo ważne dookoła was bytowe, słuchajcie, poogarniać. Ale uwaga, uwaga, karta szóstki kielichów i karta oficera mówi właśnie też o jakichś bardzo, słuchajcie, a istotnych takich te, tematach z przeszłości emocjonalnej. Trzeba do czegoś bardzo poważnie podejść, bo oficer, słuchajcie, to jest taki, wiecie, tak sobie tutaj wprowadza różne sprawy. Może mieliście kiedyś do czynienia z jakąś osobą, która, słuchajcie, wręcz nawet czasami próbowała coś na was emocjonalnie wymuszać, taki, wprowadzała taki pruski dryl, a zatem będziecie musieli się właśnie z tymi tematami tutaj zetknąć. Przeszłość powraca. Oczywiście, słuchajcie, jak najbardziej wszelkiego rodzaju związki, jakieś takie, które ktoś gdzieś tam może wam nawet nazwał jako karmiczne. Mówię, może ktoś wam nazwał. Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, ja mam sporo sesji z osobami, które po jakichś takich, słuchajcie, dziwnych czytaniach, no miałam kiedyś taką panią, która po jakimś czytaniu jakiejś telewizyjnej wróżki e, tkwiła w przekonaniu, że ona jest po prostu bliźniaczym płomieniem, czy tam bratnią duszą, czy chyba bliźniaczym płomieniem ze swoim partnerem. Natomiast no, niestety rzeczywistość zupełnie inaczej wyglądała. Po zrobieniu bardzo dokładnych analiz astrologicznych wynikało, że ci państwo są w związku karmicznym, toksycznym. No ale tak właśnie. A tkwiła w takim przekonaniu, że nie są takimi właśnie bliźniaczymi płomieniami, dlatego tak to wszystko wygląda i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście taką pseudoezoteryczną papkę sobie też sama podawała, tak? Sama, sa, sama tam wyszukiwała jakieś wiadomości na ten temat, mniej lub bardziej sprawdzonych na internetach i niestety, ale sama, sama się wprowadziła w bardzo nieciekawe takie stany emocjonalne, tak? Sama się wbiła w ciemny zaułek. Ale wszelkiego rodzaju, słuchajcie, tutaj właśnie sprawy, które możecie określić, które macie pewność, że one faktycznie są jakimiś relacjami lekko jakimiś karmicznymi, gdzieś to tam trąci jakąś przeszłością, moi drodzy. To tutaj te sprawy też jakiegoś będą się, słuchajcie, domagały wyjaśnienia, będą się domagały uporządkowania i również, uwaga, uwaga, odpowiedzialności. Bo to jest bardzo dużo też coś, słuchajcie, na temat odpowiedzialności. Albo wy, moje drogie byki, odpowiedzialność za coś, albo ktoś odpowiedzialność za jakieś tutaj sprawy właśnie będzie ponosił, tak? Jakieś takie właśnie mocno, mocno takie, no ja naprawdę widzę tutaj takie konotacje, słuchajcie, dusz, które się znają z poprzedniego wcielenia, o tak to określę. Jakie macie tutaj, słuchajcie, szanse w tym tygodniu? Karta dwójki buław oraz karta wroga. Słuchajcie, jakieś przeszkody, jakieś problemy, jakieś blokady, które na początku wydadzą Wam się po prostu katastrofą. O Boże, dlaczego to mi się przydarza? Dlaczego nie mogę na przykład zdążyć na czas, tak? Właśnie, gdzieś tam czegoś nie zrobicie, gdzieś nie zdążycie, moi drodzy, gdzieś się po prostu spóźnicie, ktoś przyjdzie za późno, ktoś przyjdzie za wcześnie, ktoś gdzieś skręci nie w tę ulicę, co potrzeba, ktoś coś po prostu zrobi i moi drodzy, tutaj prawda wychodzi na światło dzienne dotycząca właśnie jakiegoś wroga. Jeśli chodzi, słuchajcie, o sprawy finansowe, to tutaj pewnego rodzaju jakieś blokady, pewnego rodzaju jakieś przeszkody, które są do pokonania, uratują Wam za przeproszeniem cztery litery, dlatego że nie wplątacie się w jakieś zobowiązania, słuchajcie, kredytowe, nie wplątacie się w jakieś inne dziwne po prostu historie. Jakaś randka, dosłownie taka, słuchajcie, bardzo ostro damsko-męska, bardzo, bardzo ostro bym powiedziała, taka, no, intymna, bo niekoniecznie musi być damsko-męska intymna, tak? W zależności od orientacji. I tak, moi drodzy, taka właśnie bardzo mocno tutaj, e, taka, taka właśnie intymna randka nie dojdzie do skutku. Coś się tutaj, słuchajcie, zadzieje i tak naprawdę wy tutaj nie wpadniecie w ręce jakiegoś dziwnego typa, typki, <laughs> e, no po prostu wroga. E, drodzy moi, pamiętajcie o tym, że osoby, które są bardzo ładnie ubrane, bardzo ładnie wyglądają, bardzo ładnie się wysławiają, mogą też być naprawdę, słuchajcie, jakimiś krętami, mogą być jakimiś oszustami, mogą chcieć Was wprowadzić w jakieś dziwne historie, chcieć Was wyprowadzić na manowce. Mogą być dla Was zagrożeniem, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, jak i również sprawy osobiste. Karty też tutaj bardzo wyraźnie, słuchajcie, pokazują, że właśnie nie dojdzie też do jakiegoś spotkania, nie dojdzie do jakiejś transakcji, nie dojdzie do czegoś. Wy też, moi drodzy, nie wiem, gdybyście chcieli jakoś łączyć finanse z czymś tutaj, albo chcielibyście wziąć na kogoś kredyt, to tutaj nic właśnie takiego się nie zadzieje, to się tutaj, słuchajcie, nie wydarzy. Jest blokada, drodzy moi, Dochodzi do jakiegoś spięcia, dochodzi do jakiegoś, do jakiejś konfrontacji, czegoś nie możecie zrobić, z czymś nie możecie sobie poradzić, gdzieś nie dojedziecie na czas, ktoś nie dojedzie na czas, moi drodzy, coś tutaj nie wyjdzie, coś się nie uda. No i oczywiście demaskacja jakiegoś wroga. Także pamiętajcie, że gładko usty i gładko licy jest naj, największym oszustem, tak? Bo po, po największe wasze zasoby może tutaj sięgać. E, moi drodzy, jakie macie tutaj zagrożenia? Karta dwójki denarów oraz karta zasmucenia. Przede wszystkim, kochani, bo jak tutaj macie kochanka i macie tutaj kartę dziesiątki buław, no to cóż, wiecie. Są jakieś osoby, za którymi wlecze się jakaś przeszłość. Może za wami wlecze się jakaś przeszłość. Wy też musicie tę przeszłość, słuchajcie, pozamykać. Również jakaś dziwna, skomplikowana przeszłość finansowa. I wy, moi drodzy, tutaj, dwójka denarów, no musicie zdać sobie z tego sprawę, że jakaś chwiejna sytuacja finansowa też może się tutaj w tym tygodniu zadziać. No ale właśnie, moi drodzy, no jakaś tęsknota, możecie tęsknić za jakimiś fajnymi możliwościami, drogimi perfumami czy czymkolwiek takim. I żeby ta tęsknota, słuchajcie, żeby ta chwiejna, skomplikowana w danym tygodniu sytuacja finansowa nie doprowadziła Was do tego, że właśnie mielibyście wziąć jakieś zobowiązania, wziąć jakieś pożyczki, jakieś kredyty. Broń Panie Boże, to po pierwsze. Po drugie, moi drodzy, jeżeli jesteście tutaj w jakichś takich dziwnych właśnie układach relacyjnych, to karta dziesiątki buław mówi, że naprawdę komuś się już ulewa i jest już dość tego. E, dość już jakiejś przeszłości, niewyjaśnionej przeszłości, niedomkniętych tematów, niedomkniętych spraw. Może to być wasza przeszłość z tą osobą, może to być w ogóle wasza przeszłość, może to być przeszłość tamtej osoby. Jakieś też rozliczenia finansowe z byłym partnerem, z byłą partnerką, rozliczenia finansowe waszego partnera z byłym partnerem, byłą partnerką, tak? Czyli jeszcze dalej to, słuchajcie, to pączkuje troszeczkę jak drożdże, tak? Bo drożdże się rozmnażają przez pączkowanie. Tak, moi drodzy, właśnie to wszystko sobie pączkuje. Eee, tak to może wyglądać. Dwójka denarów, słuchajcie, i tutaj karta, mm, karta tęsknoty. No możecie mieć po prostu ewidentnie tego dość, mogliście już tutaj jakieś tematy pozamykać za sobą, a w tym tygodniu może gdzieś tutaj, słuchajcie, się coś obudzić. Może się coś obudzić. Z dosyć, z dosyć jakimś dużym trudem. Radzicie sobie z jakąś przeszłością. Radzicie sobie z jakimś tutaj odcięciem od kogoś. Radzicie sobie, bo to, słuchajcie, tak bardzo mocno było jakieś tam, słuchajcie, relacje i tam znaliście się jako duszyczki i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, karta dwójki denarów i karta tęsknoty może mówić o tym, że po prostu mogą wziąć górę znowu emocje, a nie rozum. A to jest bardzo złe, słuchajcie, więc niech tutaj w tym tygodniu u Was nie biorą góry yy, emocje, tylko rozumem. Trzeba się tutaj po prostu kierować rozumem, uruchamiać szare komórki po to, żeby uporządkować strefę emocjonalną. I nie wracamy po prostu do przeszłości, bo Wy możecie mieć takie, słuchajcie, tutaj wahnięcie, że możecie chcieć znowu z powrotem wejść do tej samej rzeki, co jest praktycznie niemożliwe, dlatego że pamiętajcie, jeżeli wracamy do byłego partnera lub byłej partnerki, to tak naprawdę, słuchajcie, i zakochujemy się na nowo, to tak naprawdę zakochujemy się po prostu we wspomnieniach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moje kochane byki, i zapraszam Was na kolejne spotkanie za tydzień.